Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League. Dzień dobry, dzień dobry. Jakże miło mi Was witać w tym studiu, zwłaszcza że dzisiaj z Krzyśkiem czujemy się, jakbyśmy mieli 12 lat, jakbyśmy wrócili do czasów podstawówki, prawda?
Ja zawsze się tak czuję generalnie, ale dzisiaj szczególnie.
<laughs>
Nie, no może na 12 nie, troszeczkę więcej, ale tak, dzisiaj jesteśmy typowo w podstawówce. Ja jestem podekscytowany i autentycznie nie mogę się doczekać.
Słuchajcie, co się dzisiaj będzie działo? Nawiązaliśmy współpracę z Panini, z oficjalnym sponsorem Premier League i będziemy sobie otwierali dzisiaj karty. Tak jest, będziemy sobie otwierali karty z piłkarzami. To jest tutaj specjalna edycja Premier League Adrenalyn XL 2023-2024. No i zobaczymy, jakich piłkarzy trafimy. No powiem Wam, że jestem bardzo podekscytowany, bo pamiętam, jak będąc dzieckiem, będąc młodzianem, ludzie powiedzą, że nadal jestem młody i wyglądam jak dziecko, <laughs> ale nieważne. Jak chodziłem do podstawówki, zbierałem naklejki Panini, oczywiście wtedy rodzice je kupowali i tak dalej, i tak dalej. Wtedy to był majątek, a te wszystkie naklejki się traktowało z wielkim szacunkiem, wymieniało się gdzieś tam z kolegami, no każdy zbierał kiedyś Panini. Czy ty też, Krzysiu, masz takie wspomnienia?
Nie no, oczywiście, że tak. Album Ligi Mistrzów chyba z 2008 roku mam taki, wydaje mi się, że on był w czarnym kolorze. I tam brakowało mi dosłownie 3 naklejek, które dokupiłem po latach na jakichś stronach dla kolekcjonerów za no nie duże, nie jakieś wielkie pieniądze, ale na tamten czas ogromne pieniądze, bo chciałem mieć skompletowany i faktycznie jest gdzieś u mnie w domu skompletowany tenże album.
Aha. Tak.
Później z kartami też miałem pewną przygodę, ale to już jak sam zarobiłem pieniądze i <laughs> stwierdziłem, że można je wyrzucić na głupoty i kupowałem sobie właśnie karty Panini z piłkarzami Premier League. Nawet mam taką wspominkę, że kiedy pracowałem w Monachium, to byłem pewnego razu na pchlim targu i odkupiłem od kogoś prawie całą kolekcję kart z Ligi Mistrzów z <laughs> sezonu jakiegoś tam bardzo, bardzo wczesnego i bardzo dużo kart piłkarzy Manchester United tam było, dlatego właśnie to kupiłem, więc
No. Dlatego Krzysiek jest kibicem Manchester United. Tak, real story time.
tak.
Real story, no nieważne.
Dokładnie tak.
Słuchajcie, co wam jeszcze chciałem powiedzieć? W opisie oczywiście znajduje się link, wy też możecie sobie zakupić takie karty, poczuć się trochę jak my, uciec do tej nostalgii, albo po prostu może jesteście kolekcjonerami, no to oczywiście zapraszamy was bardzo serdecznie do tego linku. A my co? Bierzemy się za otwieranie. Słuchajcie, może jeszcze Krzysztof powiesz, że dla naszych widzów będziemy mieli coś specjalnego.
Będziemy mieli konkurs, bo generalnie to jest pierwszy z dwóch odcinków z otwierania tych kart. Dzisiaj otworzymy sobie ten zestawik,
Tutaj możesz pokazać na kamerze, bo zobaczcie, że my...
ale pokażę najpierw do tej głównej, żeby nie było.
Dobra. <laughs> Bo, słuchajcie, to jest pierwszy odcinek w historii angielskiego Espresso, gdzie nagrywamy na dwie kamery. Rozwijamy się dzięki naszym patronom między innymi, bo tą kamerę, <laughs> którą widzicie tutaj, mamy dzięki naszym patronom. No i mamy nadzieję, że teraz jak na przykład ja tu pokazuję, to widzicie to, co jest na naszym stole.
To już będzie Tomek montował, więc możesz rzucać pewne agresywne i ofensywne uwagi i miejmy nadzieję, że on to zrealizuje.
<laughs> W takim razie na pewno widzicie to, co Widnieje teraz na stole. Tutaj będziemy wam pokazywali nasze karty. No i co? 5 takich paczek pójdzie do jednego właśnie z was. Piszcie w komentarzach, czy wy też kolekcjonowaliście naklejki, czy kolekcjonowaliście karty, ile ich macie może
I która kolekcja była waszą ulubioną w historii?
tak, która kolekcja była waszą ulubioną. Autora jednego z tych komentarzy oczywiście nagrodzimy 5 tutaj paczkami i też będzie mógł sobie je otworzyć.
I tak, w ramach małej zapowiedzi dzisiaj otwieramy sobie to, otworzymy sobie też parę kart, kilka paczek z tego opakowania, a w następnym odcinku weźmiemy sobie po 10 paczek i z tego, co trafimy, ułożymy nasze jedenastki. Najlepsze jedenastki tego, co uda nam się wylosować. Będziecie mogli później powiedzieć, która jedenastka jest najlepsza i w ten sposób się pobawimy. Dla nas frajda, mamy nadzieję, że wam też będzie się to fajnie oglądało.
To co, Krzysztof, ty otwierasz to, ja może otworzę to, a wy w tym czasie zostawiacie łapkę w górę i subskrypcję, bo pewnie nie będzie nas słyszeć, jak będziemy tutaj szeleścić.
Nie, tu masz takie perforowanie do otwarcia. Tego nauczysz nożyczkami, ziomek.
A, to przepraszam. <laughs> Jak to? A, dobra, już kumam. W sumie można to przyspieszyć, jak otwieramy.
Robię to strasznie nieporadnie i powoli, bo nie chcę niczego zepsuć tutaj. <clears throat>
Nie, to już się spsuje.
Co tu mamy? Mamy paczki z kartami, 3 bodajże.
To trzeba odkleić, Krzysiu.
No dobrze, ona już to zepsuł.
Trzeba.
Mamy złotego piłkarza Inside, Golden Baller Inside. Nie mam pojęcia, czym to jest.
Jezus. Mam nadzieję, że będzie to Bukayo Saka, który był na okładce tego. <laughs>
Tu jest karta z limitowanej edycji. Jest też cały album, to jest coś, co może sobie później uzupełnimy i zobaczymy, jak to wygląda i ilu piłkarzy udało nam się trafić z tego całego zestawienia, no bo wiemy, że tych kart będzie na pewno, na pewno dużo.
No pewnie. Jak to wygląda?
No i Jonasz, coś, na co czekałeś, czyli ten plakat, który
A właśnie, bo są dwa chyba.
gdzieś tu się znajduje.
<laughs> Widzę Tyrona Mingsa.
<laughs> Nie, to jest taka plansza do gry.
A, okej.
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 Nie będziemy ukrywać, nie znamy zasad gry
A co jest po drugiej stronie? Bo po drugiej stronie coś chyba jeszcze jest.
Po drugiej stronie jest właśnie taki plakacik z piłkarzami.
Okej.
Mamy Lisandro Martineza, Nicka Pope'a, właśnie Tyrona Mingsa, widzę tu Darwina Nuneza, Gabriela Jesusa i Kevina De Bruyne.
Kevina De Bruyne.
Nie wiem, czy uda mi się to pokazać w pełnej okazałości. Mam nadzieję, że mi się uda, a Tomek kiwa głową, czy widać. Tomek kiwa głową, że widać.
Że widać. Dobrze.
Także to odkładamy sobie na razie na bok. No i co? I zaczniemy od tych kart.
Okej. No dawaj.
Która dla ciebie?
No ja wezmę tego Golden Baller Inside. Słuchaj, no mam doświadczenie z Invisible ze złotymi czasami, <laughs> więc...
Śmiało.
Dobrze, otwórzmy, zobaczmy, co to będzie. A ty co masz?
Ja mam limitowaną edycję w środku.
Okej. Dobra, no to sprawdźmy. Powiem ci, że emocje w moim sercu. Nie wiem, dlaczego ja się czuję jakiś...
Co masz? Czekaj, czy ja widzę Luton tam?
<laughs> Ode mnie Amari Bell.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Czyli
Spodoba ci się. Dobra, poczekaj, najpierw omówmy Amari Bell, tak?
Bukayo Saka? Bukayo Saka? Amari Bell, czyli ukłon w kierunku fanów Fantasy Premier League, w kierunku Łukasza Maciejewskiego, który, jeżeli dobrze kojarzę, bardzo tostował Amariego Bella na początku tego sezonu. Nie wiem, czy w ogóle dalej go nie miał w składzie. Wydaje mi się, że też Tomek miał go ostatnio w składzie Fantasy Premier League i liczył, że zagra, mimo to, że miał kontuzję. Także pierwszą limitowaną kartą jest Amari Bell.
To uwaga, ja pokazuję, że jest to karta złota i piłkarz, którego bardzo lubisz, mój drogi, proszę ciebie, Marcus Rashford, Golden Baller.
Uuu, no czyli ten prawdziwy Starboy, nie Bukayo Saka, tylko ten prawdziwy, prawdziwy Starboy.
Tak jest. Ej, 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 ale zobacz na te statystyki, wszystko po stówce. No miałem nadzieję, że to będzie Bukayo Saka. Niestety jest to Marcus Rashford. <laughs> Czyli karta dla Krzycha będzie.
Jeżeli już wylosowaliśmy Marcusa Rashforda, to zdradzę pewien plan na przyszłość, na kolejne odcinki.
No.
Generalnie, long story short, swego czasu zajmowałem się zbieraniem autografów i tam moja kolekcja jest całkiem pokaźna. Mamy plan wysłać list z prośbą o autograf do 20 piłkarzy z 20 klubów Premier League, czyli z każdego klubu wybrać jednego piłkarza, napisać, zobaczyć, czy odpiszą. Więc wydaje mi się, że do Manchester United prośbę skierujemy właśnie do Marcusa Rashforda i spróbujemy uzyskać podpis na tej złotej karcie.
O. Byłoby super.
Jeżeli się uda, to może taka karta trafi kiedyś na konkurs.
Ale mega, mega fajny rzut. Ja w ogóle to co? Otwieramy dalej chyba, nie?
Tak, to co, po 5 sobie weźmiemy? Możesz dolosować z tamtej dalszej części.
Dobra. I oczywiście 5 takich, o, tak jak teraz sobie widzicie, 5 takich paczuszek trafi w wasze ręce nieotwieranych. To to będzie dla ciebie, Krzychu. Bardzo cię proszę.
No, pewnie przelosował takie, żebym dostał słabsze karty. Ja go znam, ja go znam.
Nie no, nie wiadomo. Słuchajcie, tu na pewno w każdym jednym jest jedna limitowana, jedna excellence w każdym boksie, więc będziemy sobie patrzeć. To na razie dajemy sobie na samą górę.
Kurde, ten Amari Bell taki zawód lekki jednak mimo wszystko, nie?
No, Amari Bell delikatny zawód, nie?
<laughs> Mimo wszystko delikatny zawodzik.
Ale Marcus Rashford super.
No tak, ty trafiłeś dużo lepiej. Zobaczymy w tym kolejnym odcinku, na który od razu zapraszam, która jedenastka będzie lepsza, komu uda trafić się lepsze karty.
Która jedenastka, tak. To może być fajne, muszę ci powiedzieć.
To może być bardzo fajne.
Dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy?
Już widzę, że coś z Manchester United tutaj u mnie się trafiło.
<clears throat> Ja widzę coś z Brentford. Masz ten jakiś klub? Ja mam Aston Villa.
Tak. A ode mnie Brighton, także.
Okej, not bad. Dalej. <laughs> O, jest i mój ulubieniec Dwight McNeil, którego kiedyś powiedziałem, że warto.
Kurczę, ale to bardzo fajne. U mnie Emiliano Martinez, czy w ogóle pasowałby do twojego klubu, więc Aston Villa.
A to są właśnie te karty Excellence, tak? Jak rozumiem?
Karty Excellence. To w ogóle ja wiem, że jeżeli ogląda nas ktoś z sceny YouTube'owej otwierania kart i tego typu rzeczy, ja wiem, że to się przekłada, żeby wychodziło na tyle dobrze, żeby ta karta limitowana była na samym końcu.
Okej. Oj, to przepraszamy. My się nie znamy.
Ale my jesteśmy amatorami, także musicie nam wybaczyć.
<laughs> Ale to okej, tak? Tak jest? Rzeczywiście? To dobra, to następnym razem zrobimy tak, żeby te karty...
Kurczę, tylko ja nie do końca wiem, jak to się przekłada, więc spróbujemy to zrobić w ten sposób, żeby wyszło dobrze, ale tak zrobimy.
Okej. Ja dalej mam line-up, słuchaj, 5-3-2 Sheffield United.
O kurde, nie widziałem czegoś takiego wcześniej.
No, pokaż widzom.
No dobra, <laughs> jak już muszę, ale nie widziałem wcześniej czegoś takiego.
<laughs> Także
Fajne, bardzo fajne.
5-2. I jestem bardzo ciekawy zasad tej gry. Musimy sobie przeczytać, obczaić, jak to się gra.
Obczaić, no ciekawe, czy to jest fajne, bo może można by było zrobić z tego content i zagrać w tych kartach, no zobaczymy.
Może z tego właśnie jakiś odcinek, nie? No, zobaczymy, jak to będzie.
Dalej Łukasz Maciejewski.
<laughs> Jest i Łukasz Maciejewski. Ode mnie znowu formacja 4-4-1-1, tylko tym razem Bournemouth.
<laughs> Bournemouth.
Ale Cristian Romero właśnie, dajcie znać, podobny do Łukasza, nie? Bo generalnie jak były Mistrzostwa Świata, to Łukasz mówił, że dostawał mnóstwo wiadomości od takich znajomych, którzy, wiesz, nie śledzą piłki, że jest mega podobny do Cristiana Romero.
Strasznie, strasznie. Że gra. Tak, jest. Ale w sumie ty też masz coś z Cristiano Romero.
Ta?
<laughs> No tak odrobinkę. Ten Cristiano Romero to jest takie połączenie ciebie i Łukasza Maciejewskiego.
Mógłbym mieć wzrostu tyle, co Cristian Romero, niestety.
Dobra, ja mam dwa asy na koniec, więc daj swoich, bo u mnie jest mocno, nie?
Dobra, ja daję tak. Chris Basham i Rico Henry. <laughs> Rico Henry.
Rico Henry.
<laughs> Tak jest.
U mnie jest mocno. No bardzo mocno.
Mocno jest u ciebie? No i słyszałem, że Manchester United, więc czekam.
Najpierw jest Jarrod Bowen, czyli piłkarz, który niedawno przedłużył kontrakt z West Hamem United.
Jarrod Bowen. Z West Hamem. I to jest super.
Ale na koniec mamy prawdziwą gwiazdę. Prawdziwą gwiazdę.
Gdzie Magua? Czy ty masz go na plecach?
Ja może pokażę...
Nie, Weghorsta.
Nie, ja może pokażę do głównej kamery, żeby to na pewno było widać, żeby to na 100% się nagrało. Harry Maguire, czyli piłkarz, <laughs> który swoją drogą, w tym spotkaniu z Brentford, wygranym swoją drogą mamy tutaj dokładnie takie zestawienie.
Jest. No gwiazda Manchester United. <laughs> No.
Harry Maguire zagrał naprawdę dobry mecz, więc to jest jeszcze piłkarz, który się odbuduje. Ja jestem pewien, że on się odbuduje i coś z tego jeszcze będzie w przyszłości, chociaż dzisiaj widziałem jakiś taki link, w którym podobno powiedział, że nie ma zamiaru tutaj grać do końca świata i siedzieć na ławce, tylko chce być piłkarzem pierwszego składu.
Tak. Tak, też to widziałem, no. No dobra.
Proszę.
Lecimy dalej. Myślę, że...
Może te faktycznie limitowane sobie damy na początek, bo to jest to, co większość ludzi zazwyczaj interesuje w tym kontencie karcianym, z tego co wiem.
Okej. Dobra. Mam nadzieję, że to widać.
Wiem, bo kiedyś oglądałem. Czy widać?
Dwight McNeil. Było małe cięcie, bo musieliśmy sprawdzić, czy było widać karty. Oczywiście kart nie było <laughs> widać. Tych już ułożonych. Teraz wszystko elegancko widać. Takie na razie trafiamy karty. Otwieramy dalej. Widzę, że Krzychu już...
Kurczę, i teraz chyba to robiło się tak, że od tyłu to jest ten kodzik, który nas nie interesuje.
Okej.
Ja już widzę, że nie tak się to robiło. <laughs> Już widzę, że nie tak się to robiło, ale tą pierwszą kartę po prostu daje się na tył chyba, tak? W sensie tą, którą masz limitowaną, dajemy na tył po prostu z tego, co...
Ja mam tą tu mam, na samym dole. Dobra.
A ja...
I lecimy.
No to zaczynaj.
Ode mnie Riedewald na sam początek.
Jairo Riedewald, a ja mam piłkarza World Class i mamy tutaj Anela Ahmedhodzicza, czyli jednego z moich ulubionych obrońców w tej chwili w ogóle w Premier League.
Tak jest, Holender. Ahmed Chodzić. Word. Aha.
Bardzo lubię tego zawodnika. Jestem zdziwiony, że dostał kartę World Class już w tej chwili, bo jednak jest dosyć krótko na tej scenie Premier League, no ale patrząc na kadrę Sheffield United, no to raczej raczej nie ma się co dziwić.
Ja mam teraz dwóch piłkarzy Manchesteru City, jeden z nich to Manuel Akanji.
U mnie Pierre-Emile Højbjerg i też piłkarz Manchesteru City, więc a ode mnie Rodrigo.
No też pod... U mnie Bernardo Silva.
Czyli ten piłkarz, którego zabrakło ostatnio w meczu z Arsenalem.
No, ciekawe, czy nam się... Rodri. Piłkarz tego zabrakło. Zabrakło.
Czy nam się powtórzą?
Na szczęście.
Na pewno się powtórzą. Mamy tego tyle, że tego się na pewno powtórzy.
No właśnie, jestem ciekawy, czy tak rzeczywiście będzie. O, Gianluca Scamacca.
A ja mam naprawdę memowe dzisiaj karty, bo jeżeli śledzicie szóstą Ligę Europy i śledzicie przerwę na kawę, to z pewnością wiecie, że Ryan Brewster jest jednym z tych piłkarzy, <laughs> których darzę niewielką sympatią i uważam go za...
<laughs> Dawaj.
To, że ten człowiek poszedł za 30 milionów funtów, to jest największa grabież w historii futbolu.
Futbolu.
I nawet Harry Maguire nie jest taką grabieżą, więc no, trafiają do mnie ciekawe karty dzisiaj.
Ryan Brewster. Nie, powiem wam, że ten opening z minuty na minutę <laughs> mnie coraz bardziej jara, bo... No, kogo masz dalej?
James Shea nie jest.
O, a ja tu mam Emiliano Buendia, Playmaker, tak?
No i to jest chyba ta specjalna karta. Albo nie?
Jakaś specjalna karta. No bo mamy dwie. Jedna jest ta Excellent, a druga jest Limited Edition. O, ty masz złotą kartę?
No właśnie. No właśnie, właśnie, właśnie.
A, ja nie trafiłem złotej, panie. No dobrze, czyli rozumiem, że Emiliano Buendia, Playmaker. W ogóle jeżeli ktoś się zna na tych kartach, to może nam opisać, co trafiliśmy ciekawego, w sensie co trafiliśmy takiego rare.
Ja sobie w ogóle sprawdzę, bo te są stronki, na których są wartości tych kart generalnie opisane, więc posprawdzam sobie już po odcinku, co trafiliśmy i jak będą jakieś fajne z ciekawą wartością, to poproszę Tomka, żeby wrzucił tutaj na ekran przy każdej karcie i Tomek na pewno się ucieszy, robiąc to, więc tak.
Okej. Skoro ty masz złotą kartę, to ja pierwszy od Colossus Enzo Fernandez.
Enzo Fernandez.
Ej, fajna ta karta, taka czarna ze srebrnymi.
Ale Kolosus to jest dobre określenie dla takich piłkarzy właśnie środka pola, którzy myślę, że z takich piłkarzy Bruno Guimaraes mógłby dostać kartę Kolosus.
Colossus. Aha. Declan Rice.
Declan Rice oczywiście. No, Casemiro to teraz taki kolos na glinianych nogach, ale też gdzieś by mógł dostać.
No. A ty widziałeś już, co masz?
Widziałem, klub, nie widziałem zawodnika.
Dobra. Okej. No to lecimy.
Wiem, że jest to Liverpool i jest to Cody Gakpo.
Cody Gakpo.
Golden Baller, czyli to samo co Marcus Rashford, więc to chyba jest jakaś mocna karta, tak mi się wydaje, że to będzie coś
Tak. No tak. Same stówki. Coś wyjątkowego.
wyjątkowego, coś, co może być dosyć rzadką kartą.
No mega, mega spoko na razie. No oczywiście najlepszą kartą na razie, którą udało się trafić, to Dwight McNeil.
Dajmy to może tutaj, bo tam nie będziemy mieli, ewentualnie możemy tego Cody'ego Gakpo zostawić za Amerigo Bella, bo jest chyba drugą najlepszą kartą, którą dzisiaj trafiliśmy.
<laughs> Dobra, rzeczywiście, masz rację. <laughs> Dobra.
Taką mam
Zostały nam jeszcze 3 paczuchy do otwarcia na tym odcinku. Oczywiście zapraszamy Was na następny, gdzie otworzymy sobie kolejne 5 i ułożymy z nich jakiś skład.
10, ziomek.
10 będziemy otwierać?
No tak myślę.
No dobra. No dobra, lecimy, lecimy dalej.
Teraz tak, mamy kod i żebym ja zrobił to dobrze, nie? Żebym ja to zrobił dobrze.
Ja nie wiem, czy to robię dobrze.
Nie wiem, czy zrobiłem to dobrze.
Ja też nie.
<laughs> Nie mam zielonego pojęcia.
Lecimy.
Ale nie powinienem chyba zaczynać od top keepera, więc chyba zrobiłem to źle.
<laughs> To dawaj odwróć i od dołu.
<laughs> No dobra, już wiem, kto to jest, więc lecimy po kolei.
No dobra, ja Moises Caicedo.
A u mnie top keeper Ederson.
Co ciekawe z Brighton jeszcze.
A, czyli nie było aktualizacji, czyli kolekcja musiała wyjść wcześniej niż ten transfer najprawdopodobniej.
A teraz już Chelsea. Tak. Czyli może jest dzięki temu więcej <laughs> warta, nie wiem. Lecimy dalej.
U mnie Vincente Gaita.
O, pierwszy Polak. O Boże, fajnie jakbyśmy trafili Kiwiora. I moglibyśmy...
A mamy w sumie ilu Polaków w Premier League? Trzech?
Kuba Kiwior, Łukasz Fabiański, Mati Cash. I popełnimy ogromne faux pas, jeśli o kimś zapomnieliśmy.
No nie no, Bednarek już nie gra. No ewentualnie pewnie są gdzieś tam w akademiach jakieś chłopaki, które przebijają. Tam w Aston Villa jest chyba ten polski bramkarz.
Tak, ale zapomniałem w tym momencie jego imienia i nazwiska.
Ja też nie pamiętam totalnie. Przepraszam, jeżeli nas oglądasz, na pewno sobie przypomnimy.
Ale mamy Matiego Casha, bardzo fajnie. Ja liczę, że uda się jeszcze trafić Kiwiora.
O! Ja mam absolutnego kozaka, czyli Ben Mee.
Ben Mee. Davinson Sanchez? Mogło być lepiej.
Scott McKenna.
<laughs> Emiliano Buendia, piłkarz niegdyś łączony między innymi z Arsenalem. O, ja teraz mam...
Kurczę, może jestem ignorantem, ale pierwszy raz widzę to nazwisko. <laughs>
<laughs> Powiem ci szczerze, że ja też. <laughs> Ale to nazwisko widzę już na pewno. Widziałem już dzisiaj raz, ale zobacz, to jest karta Game Changer Jarrod Bowen, czyli pewnie jakiś...
Game Changer Jarrod Bowen. A ja, ta specjalna karta to jest po prostu Nottingham Forest.
Bardzo ładna swoją drogą.
Błyszczy się, fajne.
I Rico Henry też już był.
Yeah. Ultrasonic.
Ultrasonic. Matko, ile tych rodzajów kart jest?
Czy Rico Henry jest Ultrasonic? Nie wiem, znalazłbym kilku innych piłkarzy, którzy mogli być
Nie. Na przykład Thierry Henry mógłby być Ultrasonikiem.
Nie no, ale Bukayo Saka mógłby być Ultrasonikiem, nie wiem.
Mógłby być. Właśnie, no słuchajcie, tak prywatnie wam powiem,
Alejandro Garnacho też mógłby być Ultrasonikiem. Tacy piłkarze. No Rico Henry? Nie wiem.
że jednak ten Bukayo Saka mógłby paść tutaj, no. Mógłby tutaj do nas zawitać. Dobrze, lecimy dalej.
Lecimy dalej.
Dobra.
Bernardo Silva, to chyba pierwsza podwójna, bo już chyba Bernardo Silva się trafił.
Był już Bernardo Silva. Ben Mee też się trafił podwójnie.
Gianluca Scamacca też już się trafił. A widzisz, jak od razu Vincent Gaita też.
Nie, Vincent Gaita nie było.
Był przed chwilą.
Ta?
Przed chwilą był.
No dobra, wierzę ci przecież.
Był. Na pewno był. W poprzedniej paczce ja miałem Vincenta Gaitę.
<laughs> Okej, wierzę ci. James Garner, jego na pewno nie było.
Łukasz Maciejewski też był.
<laughs> Łukasz
James Garner w ogóle robi tak kolosalne postępy, że no ja jestem mega podekscytowany rozwojem tego chłopaka w ostatnich tygodniach. Wydaje mi się, że to będzie siła Evertonu w najbliższym czasie.
Krzysiek, co ja widzę? Widzę midfielder, widzę Arsenal, ale widzę CDM, CM. Czyli co, Declan Rice albo Mohamed Elneny, może Thomas Partey? Thomas Partey jednak.
Jorginho. A Thomas Partey, okej.
A.
To lecimy dalej w takim razie. Joachim Andersen.
U mnie Game Changer Dominik Solanki.
A, szkoda, że nie Philip Billing, mój ulubiony piłkarz Bournemouth. I na... O Boże, tą kartę byś chciał mieć, Krzyś.
A ja mam coś fajnego dla ciebie.
To możemy się... O, ty masz Arsenal, bardzo chętnie przyjmę, a to dla ciebie twój jeden z ulubionych piłkarzy, Jack Grealish Cold Ice
Uuu. No i właśnie, jeżeli chodzi o wysłanie listu do Manchesteru City, to ja wiem, do kogo wyślemy list z Manchesteru City, właśnie do Jacka Grealisha.
do Jacka Grealisha.
Ostatnia paczucha na ten.
Ostatnia paczucha, tak jest.
W ogóle ja mam tutaj taki syf, widzę, że ty tutaj tak ładnie zrobiłeś, rzuciłeś wszystko na podłogę i obok ciebie jest porządek, a u mnie jest syfik, więc nie patrzcie widzowie, ale
Oj, ten... Bardzo fajnie, podoba mi się ta karta Jacka Grealisha.
w ogóle bardzo ładne są te karty.
No mega, mega.
Kurczę, to jest to, że te karty naprawdę wyglądają git.
Dobra, ostatnia szansa w tym odcinku na Bukayo Sakę.
Ja w ogóle mam w domu jeszcze jakieś takie podstawki na te karty, że ta karta tak ładnie wygląda, stoi.
I jakieś koszulki na pewno były takie, że można, wiesz, sobie...
Fajne rzeczy. Koszulki też mam, no. No na pewno.
Chelsea goalkeeper u mnie. <laughs> A bo widzisz, bo to tak może się właśnie powinno otwierać, że widzisz najpierw co i możesz sobie zgadywać.
Być może tak jest. W następnych odcinkach... O, dziękuję bardzo. W następnych odcinkach poprawimy się z tym.
Bardzo proszę. Czyli dwie złote karty. Dobrze, lecimy dalej.
Tak.
Kepa Arrizabalaga.
O. Heung-min Son. Czyli też piłkarz, który już w Premier League nie gra, jeżeli chodzi o Kepę.
Obecny... Tak.
Ciekawe, czy jest Harry Kane podejrzewam, że będzie.
Właśnie, ciekawe. Dobra, lecimy dalej.
No i mam coś dla ciebie.
O, jest Ben White, tak jest.
Odbyliśmy w ogóle dyskusję przed programem.
Tak.
Czy Ben White jest przystojnym facetem?
<laughs> Czy jest przystojniejszy od Jacka Grealisha?
A nie, no to uważam, że nie.
Piszcie w komentarzach.
To uważam, że nie, ale...
No, znaczy można dyskutować, mam wrażenie.
Nie.
W komentarzach domyślamy się, że 90% naszej widowni, tak strzelam, to faceci.
To mężczyźni.
Piszcie, czy wolelibyście wyglądać...
Co nic nie zmienia, nie?
Piszcie, czy wolelibyście wyglądać jak Ben White, czy wolelibyście wyglądać jak Jack Grealish. Ja chyba jak Ben White.
Ja jak Jack Grealish.
Okej, no to lecimy dalej. <laughs> Oczywiście, jeżeli są wicki, to piszcie, czy Ben White jest przystojniejszy, czy...
No i mamy człowieka, o którym mam nadzieję, że jeszcze w tym tygodniu, a jeżeli nie, pokażę do kamery głównej Dan Burn, człowiek, o którym pojawi się na naszym kanale materiał, ale ten materiał będzie dostępny tylko dla patronów, bo jest to sugestia jednego z naszych patronów, żeby właśnie materiał o karierze Dana Burna przygotować, więc ten materiał się pojawił u nas na kanale.
O. Dwight McNeil już był.
<laughs>
<laughs> Niefortunna. <laughs> Nie. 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 Nie, niefortunne przejęzyczenie, słuchajcie.
No nie, no wytniemy to, nie możemy tego zostawić.
Nie no, musi to, nie, to musi iść.
Nie możemy tego zostawić. Więc ten materiał <laughs> Więc ten materiał pojawi się u nas na kanale, a jeżeli chcecie mieć dostęp do takich materiałów, to zapraszamy na naszego Patronite'a.
To musi iść. Exactly.
Tam właśnie tego typu treści się pokazują.
Dwight McNeil powtóreczka. Lecimy dalej.
Kyle Walker.
Luke Freeman.
I teraz rozumiem, że karty specjalne.
Uuu, a ta jest przepiękna. Naprawdę karta Richarlison Fire.
Fire. Ja też mam Fire. Manuel Benson.
O.
Fire.
Do Richarlisona pasuje bardziej Fire niż do Manuela Bensona, jeżeli mam być szczery, ale bardzo ładny, bardzo ładny design tej karty, naprawdę mi się podoba.
Fire. Zdecydowanie.
I na koniec mam jeszcze, no,
I ostatnia karta. Marcos Senesi ode mnie. Adrenaline Rush.
Adrenaline Rush, a ode mnie jest Aerial Ace, czyli as w powietrzu.
Okej. Michael Antonio.
Michael Antonio, no bardziej Kolosus bym tutaj dał. To jest taki kolos typowy, silny gość.
Tak jest. Pasowałby.
No ale fajnie, bardzo dużo tych kart, naprawdę dużo różnych rodzajów. Mam wrażenie, że kiedyś, kiedy ja ogarniałem ten temat kart, czy w ogóle no w naklejkach, to w ogóle nie było żadnych takich bonusowych, konkretnych kart z tego, co kojarzę, ale tu jest tego naprawdę, naprawdę dużo.
Mhm.
Ładne, fajne karty.
I to tylko wyjmę to, co na Was czeka. Też możecie się poczuć jak my. 5 takich paczuszek poleci do jednej osoby, z którą wybierzemy spośród wszystkich komentarzy, które zostawicie pod tym filmem. Jeszcze pokażę, że na tej kamerze, skoro już ją mamy, to ją wykorzystajmy.
Skoro nie odpadła przez całe nagranie, to możemy ją wykorzystać.
<laughs> To jest najważniejsze. Tyle. Mnie się bardzo podobało.
Mi też.
Cofnąłem się troszkę do przeszłości. Bardzo mi się podoba, że tutaj udało się trafić o taką kartę. Chyba więcej Manchester United mieliśmy niż Arsenalu, tak mi się wydaje.
No kurczę, nie wiem, no co, z Manchester United był Harry Maguire i Marcus Rashford tutaj, a z Arsenalu Ben White, Herbig, Thomas Partey, więc chyba ty tutaj mógłbyś triumfować jednak mimo wszystko, jeżeli w ten sposób.
I Marcus Rashford. No tak, z Arsenalu mieliśmy Bena White. Thomas Partey jeszcze był. No tak, to rzeczywiście. No i ten Jack Grealish mi się też tutaj podoba.
Jackie naprawdę, naprawdę fajna karta. Generalnie bardzo przyjemnie się to otwiera. Ja jestem już podekscytowany następnym odcinkiem, więc dla was będzie to pewnie chwila czasu, dla nas to będzie 5 minut, kiedy zaczniemy nagrywać ten odcinek, więc wy będziecie czekali trochę dłużej.
Oj tak, wpadajcie koniecznie. No to co? Chyba się żegnamy. Pamiętajcie, że wy też możecie sobie otwierać takie paczuchy.
Chyba się żegnamy.
Zapraszamy was do linku w opisie. A co? Dziękujemy za taką fajną współpracę z Panini, ale jeszcze mam wrażenie, że się zobaczymy. Na pewno w następnym odcinku. No to co? Żegnamy się. Zostawiajcie łapy w górę, zostawiajcie subskrypcję. My lecimy z nagrywaniem dla was dalej, chyba że przyszła pizza, to wtedy trochę poczekamy. Trzymajcie się i cześć.